Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
We are back talking about Ephesians chapter two.
Powracamy do omawiania drugiego rozdziału listu do Efezjan.
So many beautiful truths we've already learned from the epistles to the Ephesians.
Tak wiele pięknych prawd nauczyliśmy się już z tego listu.
Now, Paul continues on the same subject, but again from a little different angle.
Teraz Paweł kontynuuje ten sam temat, ale znowu pod nieco innym kątem.
So you are not foreigners or guests,
Nie jesteście więc cudzoziemcami ani gośćmi,
but rather you are the children of the city of the Holy Ones.
ale raczej jesteście dziećmi miasta świętych.
You know, Debbie said to me something recently.
Wiesz? Debbie powiedziała mi ostatnio coś.
She said, I don't really know where I belong.
Powiedziała, tak naprawdę nie wiem, gdzie jest moje miejsce.
She said, when I'm in America, I feel like a foreigner because I've been away from my country for so long.
Powiedziała, kiedy jestem w Ameryce, czuję się jak obcokrajowiec, ponieważ tak długo byłam z dala od mojego kraju.
She said, in Austria, I feel a foreigner because it's not my country.
Powiedziała, w Austrii czuję się jak obcokrajowiec, ponieważ to nie jest mój kraj.
Then she said, I've lived here in Brazil for ten years, but I'm a foreigner here too.
Powiedziała też, mieszkam w Brazylii od dziesięciu lat, ale tutaj też jestem obcokrajowcem.
She said, I feel a foreigner everywhere.
Czuję się obcokrajowcem wszędzie.
And I said to her, it's because you are a foreigner everywhere here on this earth.
Odpowiedziałem jej. To dlatego, że wszędzie na tej ziemi jesteś obcokrajowcem.
The only place where you're not a foreigner is in the family of God.
Jedynym miejscem, gdzie nie jesteś obcokrajowcem, jest rodzina Boża.
Your citizenship now is the citizenship of heaven.
Twoim obywatelstwem jest teraz obywatelstwo nieba.
And this is a great spiritual truth.
Jest to wielka duchowa prawda.
Look, Paul says to the Ephesians, you are not foreigners or guests.
Paweł mówi do Efezjan, nie jesteście cudzoziemcami ani gośćmi.
But he's not saying that in the context of their earthly citizenship.
Ale nie mówi tego w kontekście ich ziemskiego obywatelstwa.
He's not saying that, that hey, as Ephesians, you're not foreigners because you are from Ephesus.
Nie mówi, hej, jako Efezjanie nie jesteście cudzoziemcami, ponieważ pochodzicie z Efezu.
No, he puts in there a divine but.
Nie, umieszcza tam boskie ale.
So you're not foreigners or guests, but you are the children of the city of the Holy Ones.
Więc nie jesteście cudzoziemcami ani gośćmi, ale jesteście dziećmi miasta świętych.
Do you know when the Bible talks about the city of the Holy Ones,
Kiedy Biblia mówi o mieście świętych,
or another translation sometimes says the New Jerusalem,
lub inne tłumaczenie mówi o Nowym Jeruzalemie,
do you know what that city is?
czy wiesz, czym jest to miasto?
It's the church.
To Kościół.
So we Christians are supposed to feel foreigners everywhere outside the church.
Tak więc my, chrześcijanie, powinniśmy czuć się obcokrajowcami wszędzie poza Kościołem.
It's an interesting thought, right?
To interesująca myśl, prawda?
So within the body of Christ, we are not foreigners. That's where we all belong to the same nationality.
Tak więc w ciele Chrystusa nie jesteśmy cudzoziemcami, tam wszyscy należymy do tej samej narodowości.
He said, you're children of the city of the holy ones with all the rights as family members of the household of God.
On mówi, jesteście dziećmi miasta świętych ze wszystkimi prawami członków rodziny domu Bożego.
Really, really like how the Passion says this.
Bardzo, bardzo podoba mi się to, jak tłumaczenie The Passion to mówi.
With all the rights of, of the family members.
Ze wszystkimi prawami członków rodziny.
You know, if you are a family member,
Jeśli jesteś członkiem rodziny,
you have a totally different right than when you are a guest or a visitor.
jeśli jesteś członkiem rodziny, masz zupełnie inne prawa niż wtedy, gdy jesteś gościem lub odwiedzającym.
As a, as a family member, you just open the fridge and you take what's ever there.
Jako członek rodziny po prostu otwierasz lodówkę i bierzesz to, co tam jest.
It did not take very long for Clayton to understand this truth.
Zrozumienie tej prawdy nie zajęło Claytonowi zbyt wiele czasu.
I mean, he became very bold.
Stał się bardzo odważny.
He used to say, I am Reinhard's son.
Mawiał, jestem synem Reinharda.
He is my dad.
On jest moim ojcem.
And he is famous.
I on jest sławny.
Clayton used to say, my dad is rich.
Clayton mówi, mój tata jest bogaty.
You know, he had this attitude like, now that I'm adopted, I this is my family now.
Miał takie nastawienie. Teraz, kiedy jest, zostałem adoptowany, to jest moja rodzina.
And here in this place, I have rights.
I tutaj, w tym miejscu mam prawa.
Think about this thought.
Zastanów się nad tą myślą.
Within the family of God, every single one of the family members has rights.
W rodzinie Bożej każdy z jej członków ma prawa.
Equal rights.
Równe prawa.
But as I look at the church as a whole worldwide,
Ale kiedy patrzę na Kościół jako całość na całym świecie,
not everybody has equal rights.
nie wszyscy mają równe prawa.
Many are told that they have obligations, but they are not given the rights.
Wielu mówi się, że mają obowiązki, a nie daje się im praw.
But in the true family, we all have equal rights because we're all part of the same family.
Ale w prawdziwej rodzinie wszyscy mamy równe prawa, ponieważ wszyscy jesteśmy częścią tej samej rodziny.
This is, if the church would live like this, we would be such a testimony to the world.
Gdyby Kościół tak żył, bylibyśmy świadectwem dla świata.
For me, it's always caused a pain in my heart
Zawsze boli mnie serce,
when in the church there was this division of groups.
gdy w Kościele istnieje podział na grupy.
One is ridiculously wealthy and is just living it up with his wealth.
Jedna z nich jest absurdalnie bogata i po prostu żyje swoim bogactwem.
And another member of the same, another member of the same family is very poor, and the rich brother will not share.
Inny członek tej samej rodziny jest bardzo biedny, a bogaty brat nie chce się z nim dzielić.
You know, when my son went through a difficult time,
Kiedy mój syn przechodził przez trudny okres,
my other son quit his job
Mój drugi syn rzucił pracę,
gave away his stuff, put his clothes in the car,
oddał swoje rzeczy, włożył ubrania do samochodu,
drove seven hours,
jechał siedem godzin
and moved in the apartment of his brother,
i przeprowadził się do mieszkania swojego brata.
just to be there for somebody of the family who is in difficulties.
Tylko po to, by być przy kimś z rodziny, kto przeżywa trudności.
And the Bible says in this world we are foreigners, but in the church not.
Biblia mówi, że na tym świecie jesteśmy cudzoziemcami, ale w Kościele nie.
We have rights as family members of the household of God.
Mamy prawa jako członkowie rodziny w domu Bożym.
You know, I know we have rights before God,
Wiem, że mamy prawa przed Bogiem,
but we also have rights within the family of God from God's perspective.
ale mamy również prawa w rodzinie Bożej z Bożej perspektywy.
You have a right to be loved by your brothers.
Masz prawo być kochanym przez swoich braci.
You have a right to be helped by your brothers.
Masz prawo do pomocy ze strony braci.
You have a right to be cared for by your brothers.
Masz prawo do opieki ze strony braci.
May we understand this truth and live like a true family.
Obyśmy zrozumieli tę prawdę i żyli jak prawdziwa rodzina.
See you guys tomorrow.
Do zobaczenia jutro.